Witam wszystkich na stronie Multipasko. Dzisiaj zobaczymy sobie, jak wyglądają typowania keno na żywo na stronie. Tutaj mamy okienko typowań keno, gdzie użytkownicy na żywo mogą typować i typowania są na żywo przeliczane. Jak to wygląda w praktyce? Tutaj mamy informację o tym, jakie jest najbliższe losowanie keno i kiedy nastąpi. Losowania są oczywiście co 4 minuty. Tutaj mamy listę osób typujących, gdzie widzimy numer typującego, czyli tutaj mamy w tym momencie 33 osoby typujące, numer typującego, następnie nick, jego nazwa użytkownika. Gdybyśmy tutaj kliknęli teraz na nazwę użytkownika, przenieślibyśmy się do profilu tego użytkownika. Tutaj natomiast mamy aktualną wartość portfela tego użytkownika, czyli ten użytkownik ma w portfelu 248 zł, japa 58. Działa to tak, że każdego dnia po północy każdy dostaje 1000 zł do portfela. Każdy ma 1000 zł w portfelu. I ten 1000, grając na przykład cały dzień, możemy pomnożyć jakby, lub jeżeli stracimy, będziemy mieć mniej niż 1000, to o północy zostanie to uzupełnione znowu do 1000, więc zawsze każdego dnia o północy jakby wszystko się resetuje i wszyscy mają na starcie 1000 zł w portfelu. Chyba że ktoś uzyskał więcej, pomnożył tą kwotę, to nie jest mu nic zabierane, jakby wtedy ma tą kwotę już wyższą. Tu widzimy, na bieżąco spływają typowania, więc w tym momencie kolejna osoba tutaj zatypowała. Poncyliusz 6 zł ma w portfelu. Nie widać, jakie liczby. Liczby są jakby ukryte, tylko typujący widzi swoje liczby. Tak więc widzimy tylko listę tutaj osób typujących. U góry widzimy ostatnie wyniki losowań. To się wszystko automatycznie tutaj odświeża na bieżąco. A także pod spodem widzimy kwoty wygranych w ostatnim losowaniu. Czyli tutaj jest lista osób, które coś wygrały na zasadzie, że wpłaciły mniej niż wygrały, jakby, że ich wygrana przekroczyła koszt. Czyli przykładowo tu możemy zobaczyć, Nikka wydała 6 zł, a zrobiła z tego 22 zł w typowaniu. Czy Franek zatypował za 20 zł, a wygrał 40 zł.
I tak samo wujek zatypował za 72, a wygrał 162. Ja tutaj pokażę jeszcze, jak wygląda samo typowanie, więc mamy jeszcze 58 sekund. Spróbuję ja zatypować. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. I drugie typowanie niech będzie 11, 12, 15, 20, 25. Ustalam liczbę losowań, czyli mogę na przykład zatypować na 10 kolejnych losowań, wtedy będzie już tutaj 40 zł, ponieważ mamy dwa zakłady, 10 losowań, czyli 40 zł. Mogę też kliknąć mnożnik, wtedy zostanie ta kwota podwojona, czyli tak jak w rzeczywistości wszystko się tutaj odbywa. Stawkę mogę również zwiększyć. Dajmy stawkę 10, to już będzie 800 zł. Akurat w portfelu mam 1000, więc mogę sobie zaszaleć. No i moje typowanie zostało oddane. Tutaj mam informację o tym, że typowanie zapisano na te numery losowań, czyli 10 kolejnych losowań, które się zbliża i to są te zakłady. Tu jestem ja, ponieważ już kolejne losowanie, teraz wskoczyłem na kolejne losowanie. Teraz mogę oczekiwać, zaraz powinna się pojawić informacja o wygranych z losowania, które przed chwilą się zakończyło. I będę widział, czy coś wygrałem tutaj, czy po prostu tak naprawdę tak, czy coś wygrałem. Ponieważ typuję na 10 losowań, no niestety nie udało się tutaj nic, ponieważ typuję na 10 losowań, więc jakby każde losowanie mnie kosztuje 80 zł i gdybym się tutaj miał pokazać, musiałbym wygrać ponad 80 zł, żeby mieć w tym danym losowaniu jakby zysk, ponieważ te 800 zł, <clears throat> które moje zakłady jakby kosztowały wirtualnie, to nie jest tak, że 800 zł tracę od razu z portfela w momencie zatypowania, tylko co losowanie jest pobierane w momencie losowania 80 zł, prawda? Czyli koszt zakładu. W tym momencie tu, jak zejdziemy niżej, to widać wartość mojego portfela w tym momencie wynosi 918 zł. Tak więc tak wygląda typowanie. Wystarczy tutaj się zarejestrować, zalogować. Wszystko odbywa się w 100% bezpłatnie, czyli to jest taka symulacja. Nie ma żadnego prawdziwego przepływu pieniędzy, natomiast w 100% wszystko odpowiada rzeczywistym kwotom, czyli jeżeli chcecie się sprawdzić, a nic nie tracić, to możecie faktycznie za darmo typować, tak jakbyście naprawdę grali, typowali. Tyle samo będziecie wydawać i tyle samo ewentualnie będziecie wygrywać. Wszystko na bieżąco będzie się fajnie pokazywać. Tutaj fajna wygrana, a na 71 w ostatnim losowaniu.
Zatypowała za 8 zł, a wygrana wyniosła aż 2,5 tysiąca złotych. No tutaj gratulacje. Dziękuję bardzo za uwagę. Pozdrawiam.